Pamiętajcie, włączenie piekarnika, używanie maszynki gazowej, elektrycznej lub używanie noża może być niebezpieczne dla zdrowia, dlatego uważaj i rób pod opieką osoby dorosłej. Dlatego my wszystko robiłyśmy pod nadzorem dorosłego.
Jajko, 100 g cukru, gorzka czekolada, 50 g mąki pszennej, szczypta soli, słone krakersy, masło orzechowe, 100 g masła, 50 g orzechów. Wbijamy jajko. Wsypujemy cukier i mieszamy. Łamiemy czekoladę i przekładamy do mniejszego garnka. Nalewamy wodę do większego garnka. Wkładamy garnek do garnka. Podgrzewamy wodę. Do roztopionej czekolady dodajemy masło i czekamy, aż się rozpuści. Wyciągamy mniejszy garnek i powoli dodajemy czekoladę z masłem do jajka z cukrem. I mieszamy. Szczypta soli. Odmierzamy mąkę i dodajemy do reszty składników. I jeszcze orzeszki. Jeszcze raz mieszamy. Przelewamy do jakiejś formy, którą wcześniej albo smarujemy masłem, albo wykładamy papierem do pieczenia. Wkładamy do piekarnika. Czekamy 20 minut i gotowe. Wyciągamy przez gruby materiał, by się nie poparzyć. Obracamy ciasto, by leżało na tacce. Masełko orzechowe. A teraz krakersy.
Gotowe ciasto wkładamy do lodówki na 20-30 minut, a potem wyciągamy.
Kroimy na kształt batonów. Smacznego!
Twojego brata widać w odbiciu, jak miesza kakao.